Hello. To witam Was ja w moim odcineczku. A ten odcineczek będzie się zapowiadał fantastycznie. Czemu? Kolejne godzineczki jestem sam, no z bratem. I mam teraz, jak to się nazywa? A, Xbox 360. Dlatego właśnie, jak to wam powiedzieć, dlatego właśnie, no, może nagram filmik z tego, ale jeszcze dokładnie tu nie wiem, bo nie wiem właśnie jak, ale chyba mi się uda, coś mi się, myślę, że mi się uda, uda mi się. Uda mi się, uda mi się. Dobrze, no koniec. No i ten. I w takim razie, jeżeli będzie taka możliwość, nagram filmik dla Was z braciszkiem, jeżeli nam się uda. I myślę, że to by było na tyle, ale ten odcineczek, jeżeli mi się uda, będzie zarąbisty. Cześć! Żegnam Was. Bye. Tu dla Was mówiła Nati Qua. Mam nadzieję, że będą jakieś lajki, będzie bardzo, bardzo ponad, bo 17 wyświetleń było na jednym filmiku. Tak, to dla mnie dużo, żebyście wiedzieli. No i właśnie dziękuję Wam za to i aby tak dalej, może być więcej, może być, dobijemy do 20. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę i cześć.